Z racji tego, że są zamknięte cmentarze, zdecydowaliśmy dzisiaj rano, że będziemy odwiedzać pomniki, chociażby pomnik Cichociemnych, pomnik Armii Krajowej. Jedziemy na Starówkę y, uczcić y, powstańców pod pomnikiem Małego Powstańca. Kupiliśmy znicze, żeby jednocześnie wspierać miejscowych sprzedawców.
Może nie jest to takich wszystkich świętych jak zwykle, ale
Ale co, tragedii nie ma?
no jest. <laughs> Można zerknąć, że jest.
Szkoda nam sprzedawców, którzy się przygotowywali cały rok, więc staramy się ich wesprzeć jak możemy. Kwiaty do domu wzięliśmy, weźmiemy też pod pomniki, tak żeby oni nie byli stratni, a bliskich się spotka następnym razem. Przyjdziemy, kiedy będzie nas troszeczkę mniej, będzie można to spokojnie wszystko też uczcić na swój sposób.
Morawieckiemu w głowie się już pomieszało. Ludzie demonstrują i są setki tysięcy ludzi i jakoś nic, a na cmentarz, gdy to jest raz w roku, to jest, dla mnie to jest, nie wiem, już się niedobrze w tym kraju robi.
Krytycznie. Nie będziemy mieli z czego żyć.
Kwiaty zostaną?
Nie. E, kwiaty całe szklarnie są. Sprzedajemy jednostki, naprawdę, po jednej sztuce. Dzieci się uczą, dzieci chore na astmę. No nie będę miała z czego żyć.
Pretensji nie mam do nikogo. Po prostu ja chcę być zdrowy, chcę jeszcze pożyć trochę. A nie ma ruchu, to jest znaczy się jest dobrze, bo nie mam kontaktu. W masce chodzę, bez względu czy ludzie są, czy nie ma. Także ja jestem za.
A to ludzie wchodzą na cmentarz?
Tak, co niektórzy wchodzą, tak. Co niektórzy, co jawnie nie godzą się z tą decyzją, to wchodzą. Jest to przestrzeń otwarta, każdy ma swój rozum, więc...
No ja mam tutaj aż trzy groby.
Wchodzi pan?
No nie wiem, właśnie się zastanawiam, czy wejść, czy nie wejść, bo ja mam, no, daleko. No przyjechałem z daleka, żeby tutaj wejść. Tutaj moi rodzice leżą, no. I nie wiem, Morawiecki strasznie kara, jak się wejdzie.
Tym, co jest tym rozwiązanie, to wszystko. Jestem zadowolony z tego wszystkiego, bo co mam zrobić, to jest w tygodniu, cały tydzień przede mną. A wiadomo, co będzie za miesiąc, bo może być jeszcze trzy razy gorzej. No dlatego co, martwię się, że teraz może jest, nie, może, bo to jest niewygodne, ale nie jest jeszcze tak źle, żeby było tragicznie.
A pilnuje ktoś tutaj tego cmentarza?
Jasne. Policja, wczoraj żandarmeria.
Rozpacz to jest mało powiedziane. Po prostu tragedia, wielka tragedia. My hodujemy to od maja, no rząd sobie nie zdaje z tego sprawy. Od maja hodujemy kwiaty, żeby to sprzedać, żeby zarobić na życie. To jest nasz chleb. My nie mamy zdalnej pracy, że możemy to zdalnie sprzedać, tak? W, w marcu pozamykane były bazarki, gdzie były bratki, stokrotki. Wszystko pozamykane. Wszystko poszło na zwałkę, do wywalenia. Teraz następna sytuacja. Rząd nie wspiera rolników, ogrodników, tylko wspiera sam siebie.
Nie przesądzajmy sprawy po dzisiejszym dniu. Słońce świeci, chwalić Boga, po prostu. No, tyle mogę powiedzieć.
Kwiatów się nie uratuje i nie sprzeda się na przykład za tydzień, za dwa, bo to jest taki czas, hodowany jest kwiat na dany dzień. Rozpacz po prostu.
Ogólnie to do dupy jest. <laughs> Tak bym to skomentowała. Wszystko po prostu nie tak, jak trzeba.
Szkoda tych ludzi, którzy te kwiaty pakowali, producentów tych wszystkich z dnia na dzień, że to jest nieprzemyślane. Oni tylko dbają, dbają o swoje interesy, a nie o interesy ludzi. Wszystko idzie do, do tego, że oni to odkupią, jak to odkupią za nasze pieniądze, z naszych podatków. To, to co kobiety robią, to mają w tym momencie rację, obalić ten rząd i pognać tego kurdupla. I nic więcej nie mam do dodania, do powiedzenia.